Jest pan przed walką z Przemysławem Saletą. Miał pan z nim walczyć dużo wcześniej. Czy teraz ten okres to jest, to jest dobry moment, żeby, żeby walczyć z, z Przemysławem Saletą?
Ja wiem, do, czy dobry, czy zły, to jest wola kibiców. Natomiast faktycznie do tej walki miało dojść dużo wcześniej. Z mniejszych czy, czy większych względów po prostu się nie odbyła. Ale tym razem chyba to się stanie. Prawdą, że, re, że, że, że rzeczywistością.
W ostatnim czasie bardzo dużo głosów pojawiło się na temat Artura Szpilki. Czy to może być zawodnik pana pokroju chociażby?
Na pewno chce boksować, jest to młody, głodny zawodnik, także będzie chciał boksować. Awantura?
Panie Andrzeju, jak ocenia pan temperament Artura Szpilki?
Kto, kto zaczął?
A nie widziałem.
No właśnie, banda, podobno banda któregoś zaatakowała. Ta ścianka.
Kto zaczął, kto zaczął, panowie?
No to zapowiada, że będzie gorąco chyba dwudziestego trzeciego. W Gdańsku.
Gorąco już jest, gorąco już jest.
Już jest, no właśnie. Wyobraża pan sobie...
Dobrze zaczęło, do, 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 dobrze, się, dobrze się, się zaczęło, tak?
No więc właśnie, pytanie, co będzie, co będzie w, w, w Gdańsku, w, na granicy Gdańska i Sopotu dwudziestego trzeciego lutego.
Będzie walka.
Wystąpił pan wcześniej w znanym show telewizyjnym. Jest pan znany z, też z umiejętności tanecznych. Czy będziemy mieli okazję dzisiaj zobaczyć, czego pan nauczył się w programie?
Właśnie moja partnerka się nie czuje za, za, za dobrze, czyli moja żona oczywiście, to, to jest troszkę chora, ale zobaczymy, co na co będziemy robili. Chyba, chyba tam zatańczymy.
Dieta i umiarkowany, umiarkowane zachowanie tutaj jak najbardziej przed walką z Przemysławem Saletą jest wskazane chyba, tak?
Jest przez cały czas, także nie kuś, nie kuś. Dziękuję bardzo.